Tak dalej, nie?
To nie jest Polsaty Stanął.
No dobrze, ale wiesz, to się rwie.
Parę słów powiedz jeszcze.
Jak nie mówię to całe ciągle, no to...
To jakby pan był łaskaw od początku jeszcze raz przypomnieć historię, dobrze?
No.
Wziął tą rękę trochę inaczej, o. Jest Polska i
Jakoś chciałbym to zgrabnie powiedzieć, a to nie jest takie proste. Tym bardziej, że ja jestem trochę zmęczony i trochę podenerwowany, także, że moje opowieści są takie nieskładne. No, jeżeli chodzi o w ogóle mój okres okupacji, no to bardzo szczególny był. Najpierw byłem we Lwowie. Tam we Lwowie, że tak powiem, uciekałem przed Ukraińcami, którzy mordowali Polaków w straszny sposób. Dostałem się do Nowego Sącza. W Nowym Sączu włączyłem się w konspirację związaną z tymi ochotnikami, którzy przez Słowację i przez Węgry dążyli do organizowanej armii we Francji, Sikorskiego. Ale niestety tam w Słowacji to różnie było. Ja <clears throat> jakoś stamtąd, że tak powiem, wyszedłem i wróciłem do Nowego Sącza i tam byłem związany z konspiracją przemytu tych polskich ochotników do Francji. No ale Gestapo się stosunkowo szybko zorientowało w tym, co jest i postanowili to zdławić. Zdławili to w ten sposób, że zaaresztowali ogromną ilość młodzieży. Właściwie prawie wszystkich maturzystów, bo ja byłem po maturze. Zaaresztowali, wsadzili do więzienia i tam w tym więzieniu, że tak powiem, dręczyli nas, żebyśmy opowiadali o tych, jak oni to nazywają, turystów, którzy uciekają do tej. No ale i właściwie w tym całym więzieniu sądeckim było niedobrze, dlatego, bo tam myśmy głód cierpieli, bardzo kiepsko nas żywili. Ale w końcu z Nowego Sącza samochodami przewieziono nas do Tarnowa, do takiego ogromnego więzienia tarnowskiego. I z tego więzienia tarnowskiego, w tym więzieniu tarnowskim byłem od 10 maja do 13 czerwca. 14 czerwca, następny dzień, to jest rano, bo do 13 żeśmy tam byli w więzieniu, ale 13 przewieziono nas do Łaźni i z tej Łaźni rano wyprowadzono nas przez Tarnów na dworzec tarnowski. Tam były przygotowane wagony dla nas, co dziwne, wagony były osobowe. Myśmy byli zaskoczeni, dlatego, bo po tych szykanach, których doznaliśmy we więzieniu, obawialiśmy się, że oni nas, że tak powiem, dalej będą jakoś dręczyć. No ale Jak były wagony osobowe, no to może nas wezmą na roboty rolne albo do fabryk. Nic z tego, dlatego, bo <clears throat> 14 czerwca z Tarnowa przewieziono nas pociągiem przez Kraków tu do Oświęcimia. Zresztą jak ja widziałem, tu już nie było napisane Oświęcim, tylko było napisane Auschwitz. Ja właściwie nie wiedziałem, co to jest Auschwitz. Dopiero później się dowiedziałem, że to jest Oświęcim. <clears throat> No a co dalej? No to sprowadzono tutaj <clears throat> ze Sachsenhausen niemieckich więźniów, więźniów tak zwanych Berufsverbrecher, czyli przestępców zawodowych, i oni się mieli nami zajmować. Oczywiście mieli się nami zajmować w sensie ujemnym. Od razu w pierwszym dniu, jak ten pociąg zajechał tutaj pod te budynki monopolowe, to utworzyli taki szpaler z drągami i tym szpalerem przepędzano nas tutaj do tego bloku <clears throat> 21. I tutaj właściwie <clears throat> to były pierwsze miejsce, ten blok 21 był otoczony płotem, tam było taki dziedziniec i na tym dziedzińcu, że tak powiem, nas zgrupowano. Pierwsza noc była fatalna, dlatego, bo <clears throat> właściwie nie mogliśmy się przespać wygodnie, dlatego, bo spaliśmy właściwie na podłodze. <clears throat> Natomiast następny dzień rano wyprowadzono nas tu na ten plac i Lagerführer Fritsch, to był taki chudy kierownik obozu, dlatego, bo naczelnym był Lagerkommandant, to był Rudolf Hess. Natomiast Fritsch był jemu podległy, ale on był przeznaczony do opiekowania się naszymi więźniami. I on wtedy w pierwszym przemówieniu po niemiecku to mówił, ale po niemiecku tłumaczył to polski więzień, który się nazywał Baworowski, podobno był hrabią, który znał doskonale język niemiecki i tłumaczył to, co nam powiedział Fritsch. I Fritsch między innymi powiedział, tam były rozmaite inne, oczywiście nazwał nas bandytami, w ogóle zwyzywał nas od razu obrzydliwie, właściwie nie wiadomo z jakiego powodu, dlatego, bo przecież właściwie ani Gestapo, ani w Tarnowie nie zarzucono nam jakichś działań antyniemieckich.
A wiedzieli oczywiście, że myśmy byli związani z konspiracją i z tym przemytem ochotników do Francji. No wtedy Fritsch powiedział w ten sposób, nie, to jest, ja tłumaczę w języku polskim, nie przyjechaliście do sanatorium, tylko do niemieckiego obozu koncentracyjnego. Z tego obozu jest tylko jedno wyjście, przez komin. W końcu wtedy nie bardzo wiedziałem, co to jest komin, dlatego, bo ten komin właściwie był wznoszony, komin, krematorium był wzniesiony. No, a i tak się to zaczęło. Od razu na tym placyku, jak nas przyjęli tam poranek, były te ćwiczenia, ja to nazywam udręczające. To się nazywał sport, ale sportu to w ogóle nie przypominało. <clears throat> Więc nas tam chodziliśmy, był tak Entengang, to był tak zwany kaczy chód. Trzeba było w kuckach z rękami na karku chodzić. Potem <clears throat> był rolen, był rozmaite tego typu właściwie udręczające ćwiczenia. Strasznie to było męczące. A kto tego nie wytrzymał, kto się wywrócił, to oni z kołkami przychodzili i po prostu walili. Ja byłem stosunkowo zgrabny, młody, miałem 18 lat wtedy i jakoś potrafiłem balansować, uciekać. Także właściwie na tym przywitaniu to nie bardzo mi się dostało. Ale niektórzy więźniowie, zwłaszcza starsi, to byli od razu zmasakrowani. No a potem oczywiście umieszczono nas w blokach. No dalej to właściwie to byłyby już opowieści, jak to było w obozie. Nie sposób to opowiedzieć. Ja miałem takie etapy przebytu w obozie. Pierwszym etapem to była praca w szklarni. I z tej szklarni to ja się właściwie dziwnym zbiegiem okoliczności dostałem. Dlatego, bo na placu apelowym goniono nas więźniów w kółko. To było oczywiście z biciem. Ci kapowie nas walili kijami, a tam było błoto i właściwie ledwo, że się trzymałem na nogach. Widziałem, że ja się wywrócę, no to mnie zatłuką kijami. I wtedy wskoczyłem do budynku numer 3, do piwnicy, bo tam widziałem, że okienko jest oświecone i tam na dole Zauważyłem, był Żyd, miał gwiazdę syjońską i on naprawiał okna, naprawiał szyby. No ja go poprosiłem, żeby mi pozwolił się tam ukryć. On na to przystał. I proszę sobie wyobrazić, że to wejście do tej szklarni to było dla mnie w pewnym sensie zbawienie, dlatego, bo na drugi dzień, jak formowano te grupy, one się nazywały komando, formowano grupy pracy, tam była grupa pracy szklarzy, ten Żyd z tej piwnicy był tam właściwie przewodniczącym, bo on był autentycznym szklarzem. Ja go poprosiłem, żeby on mnie przyjął do tej grupy. I on mnie przyjął. I to właściwie było wybawienie. To takie <clears throat> właściwie typowe zdarzenia obozowe. Tu właściwie makabryczne przeżycia poprzedniego dnia, a potem właściwie dzięki temu Żydowi dostałem się jako pracownik szklarni. I w tej szklarni pracowałem chyba prawie półtora roku. Ja już tego nie potrafię dokładnie określić. To była bardzo dobra praca, dlatego, bo była pod dachem. Właściwie nikt nas nie gnębił i tam przyszedł taki kapo Sachsenhausen, który się nazywał Hermann Weihrauch. I ja się z nim w pewnym sensie zaprzyjaźniłem, bo byłem jedynym, który mówił po niemiecku. A on, jemu się nudziło, dlatego, bo on nic nie robił. Myśmy robili, on tylko, że tak powiem, nas skierował do pracy. Także ja się z nim zaprzyjaźniłem i było takie zdarzenie, że pewnego dnia szklarnia nie była w samym tym obozie, tylko była na Industriehof 1, po drugiej stronie tej drogi, którą tam ta szklarnia, i tam myśmy mieli szklarnię. I pewnego dnia ten Hermann Weihrauch przyszedł do mnie: Komm, Jörg, willst du was sehen? Chodź, Jurku, coś zobaczysz. No i wyprowadził mnie na blok 24. To jest blok, który jest mniej więcej naprzeciwko obecnej kuchni. I za płotem było takie gruzowisko i tam sprowadzono Żydów tu z karnej kompanii i tam kapowie ich żywcem zabijali. To było najstraszniejsze widowisko, które ja w obozie przeżywałem, bo różne rzeczy widziałem, ale żeby zabijać drągami, łopatami, dusić tych Żydów tam, ja nie wiem, skąd się tyle bestialstwa w tych kapo wzięło, że oni się wyżywali na zabijanie tych Żydów. To było najstraszniejsze widowisko, które ja przeżyłem w obozie. Potem Zbieg okoliczności złożył się, że ja dostałem się, to był drugi etap mojego pobytu w obozie. Pierwszy etap to były te ćwiczenia udręczające, drugi etap to była praca w szklarni, a trzeci etap dostałem się tutaj do pracy do szpitala obozowego. I tam miałem bardzo dobrą pracę, dlatego, bo ja przez to, że znałem język niemiecki, to obsługiwałem kartotekę niemiecką. No i potem się zdarzyła rzecz, że tak powiem, dziwna, dlatego, bo ni stąd, ni zowąd zostałem z obozu zwolniony. Zwolniony, wróciłem do Nowego Sącza, ale tam wpadłem w ręce Gestapo. Gestapo, że tak powiem, kazało mi meldować się 2 razy w tygodniu i donosić mam na Polaków, którzy źle się odnoszą do Niemców. I to było niesłychanie udręczające i właściwie, jeżeli chodzi o moje przeżycia, to uważam, że to był najgorszy okupacyjny okres. No, chciałem stamtąd uciec do partyzantki, bo miałem kontakt, ale to było o tyle niemożliwe, że oni mnie zaszachowali. Powiedzieli mi, że gdybyś tak przypadkiem uciekł, no to my tu mamy twoich rodziców i twoich rodziców weźmiemy. Także ja byłem zaszachowany. I to się ciągnęło, to był ten trzeci etap moich przeżyć okupacyjnych, to się ciągnęło do roku 1944. Byłem w oddziale Tatara. Ten oddział Tatara działał tutaj w Beskidzie Sądeckim, tutaj między Popradem a Krynicą. I muszę powiedzieć, że z kolei ten pobyt mój w tym oddziale Tatara to był najprzyjemniejszy okres okupacji. Były różne zdarzenia. Oczywiście były też strzelaniny. Zdarzało się, że dwóch kolegów, że tak powiem, zginęło. No ale dla mnie to był najlepszy okres okupacyjny. No i tak właściwie dotrwałem do 1944 roku, gdzie rozwiązano Armię Krajową. To było w listopadzie 1944 roku. Nasz oddział złożył broń w Nowym Sączu <clears throat> Przed właściwie władzami tymi polskimi wojskowymi. No tak właściwie wszystko wam w skrócie opowiedziałem.
Panie Jerzy,
To nie trzyma się kupy.
bardzo nie, no, po kolei pan opowiedział. Ja chciałem zapytać o dwie rzeczy, jakkolwiek być może wiele razy już słyszał pan to pytanie.
Słucham?
Być może wiele razy słyszał pan to pytanie, bo pan powiedział nam na początku, że od razu na przywitanie ten Lagerführer powiedział, że Fritsch powiedział, że to nie jest sanatorium i że droga jest w jedną stronę.
Führer, Fritsch.
Pan miał świadomość, mimo że nie skojarzył Auschwitz Oświęcimia, znaczy z Oświęcimiem, wtedy jeszcze nie było wiadomo, gdzie pan się znalazł?
No, znalazłem się, że jestem w Auschwitz, a co z tego wyniknie, nie wiadomo. Dlatego, bo z miejsca przyjęto nas na tym placu, że tak powiem, w sposób fatalny. Ci kapo niemieccy po prostu od razu nas bili. Myśmy w kółko tego placu tam biegali, z ten kaczy chód z rękami na karku.
Ale kiedy pan uświadomił sobie, w jakim miejscu jest, że to jest po prostu obóz zagłady, wtedy, kiedy ten pana w cudzysłowie zaprzyjaźniony kapo pokazał panu tę brutalną scenę, o której pan opowiadał? Czy wcześniej już?
Przecież między nami a kapo były stosunki złe. Dlatego, bo przecież oni nas dręczyli. Oni, ja wiem, to byli jacyś zwyrodnialcy, którzy mieli przyjemność, że tak powiem, dręczeniu nas. Zresztą potem z tego,
Nie, nie, ale
Pytanie jest, kiedy się zorientowałeś, że to jest obóz zagłady, że jesteś w Oświęcimiu i ten, no, na początku.
to znaczy, że tu nie przyjechaliście do pracy, tylko tak naprawdę przyjechaliście po to, żeby was zabić, no.
no
Kiedy sobie pan to uświadomił?
tutaj to nie było tak całkiem, dlatego, bo oni nas wykorzystywali do różnych prac. Tu była stolarnia, w której na przykład więźniowie przygotowywali rozmaite szafki, nie szafki, łóżka, nie łóżka dla wojska. Była ślusarnia. W tej ślusarni naprawiano samochody i to robili więźniowie. Także w pewnym okresie to był obóz, w pewnym sensie obóz pracy. Z tym, że te prace to nie były łagodne. Wszystkie te prace były właściwie połączone z jakimiś szykanami. Czy ja wiem, pytacie mnie, kiedy ja się zorientowałem, że jestem w Auschwitz. Zorientowałem się stosunkowo szybko, dlatego, bo <clears throat> stopniowo tutaj zaczęli moi więźniowie, koledzy umierać. Po prostu w warunkach, w jakich byli, nie byli w stanie utrzymać się przy życiu. <clears throat> Taki był Antoś Malinowski, prymus, maturzysta. On umarł bardzo wcześnie, no i potem następni. No i teraz było krematorium. Krematorium było obsługiwane przez więźniów naszych. No i do tego krematorium zwożono zwłoki zamordowanych, tych umarłych i tam w tym krematorium, że tak powiem, zwłoki palono. Ale później była sytuacja taka, że to krematorium już nie nadążało. Tak. Później przywieziono do obozu jeńców rosyjskich spod Smoleńska. Ich przywieziono w jesieni, a na wiosnę już wszyscy, że tak powiem, byli gotowi. I włożono do tego krematorium i tu się zaczął kłopot, dlatego, bo tych więźniów było tyle, że krematorium nie było w stanie spalić. I wtedy wykonywano tutaj takie doły i do tych dołów rzucano zwłoki, oczywiście nie tylko jeńców rosyjskich, ale naszych polskich więźniów też. Ja wiem, trudno mi powiedzieć. Ten Auschwitz to się tak stopniowo rozwijał. Początkowo były te takie szykany bieżące, a potem się okazało, że jest to źle. No to był budynek karnej kompanii. Tutaj zginął przecież ojciec Maksymilian Kolbe. A w tym czasie ja pracowałem w szpitalu. Szpital był blok numer 21. Nawet go stąd widać. No, ja miałem dosyć dobre stosunki i sprytny byłem, także później przywieziono do obozu kobiety. Jeszcze wtedy nie był gotowy obóz ten Brzezinki, Birkenau, to dopiero przygotowywano i w pierwszej części te kobiety zostały ulokowane tutaj. Nas, więźniów naszych z niektórych bloków opróżniono, no i te kobiety, że tak powiem, ulokowano tutaj. <clears throat> Zresztą ja, takie wspomnienia bezpośrednie, ja potrafiłem z tego szpitala przedostać się tutaj na górę do tego budynku i z tego, tu były okna, w tej chwili są zasłonięte, i z tego okna ja widziałem te kobiety, które zgromadzono tutaj na tym placu SK. A później częściowo były. W tym wreszcie wywożono ich do tego Birkenau. Nie jest to wszystko to, co ja opowiadam, Składnie zrobiony. Ja mógłbym to wszystko inaczej powiedzieć, gdyby nie ten w pewnym sensie.